Mamy tutaj do rozwiązania takie równanie z wartością bezwzględną. Robi się to w bardzo prosty sposób. Musimy po pierwsze rozbić równanie na dwa przypadki, ponieważ to, co jest pod wartością bezwzględną, może być równe cztery i wartość bezwzględna z czwórki to jest cztery, lub czwórkę możemy otrzymać po opuszczeniu wartości bezwzględnej wówczas, gdy pod wartością bezwzględną pojawi się minus czwórka. No i teraz wracamy do tego równania, przenosimy minus ósemkę na prawą stronę, cztery dodać osiem to dwanaście, dzielimy obustronnie równanie przez dwa. Jest pierwsze rozwiązanie. Tutaj przenosimy minus ósemkę na prawą stronę, więc otrzymujemy cztery. Dzielimy to równanie obustronnie przez dwa i stąd taki wynik. Więc rozwiązaniem tego równania są liczby sześć oraz dwa.